Witajcie. Dzisiaj chciałam poruszyć temat Boga i jedności z Bogiem. Jak to wygląda z mojej perspektywy? Dlatego, że mnie udało się do tego Boga wrócić poprzez wiedzę, którą zdobywałam przez wiele, wiele lat tak naprawdę. Łączyłam duchowość z psychologią, z nauką, bo ani nie znalazłam Boga w nauce, ani nie znalazłam Boga w Kościele. Ale poprzez połączenie tego wszystkiego i duchowości, i nauki udało mi się zrozumieć, czym tak naprawdę jest połączenie z Bogiem. Więc tutaj był Bóg, jest Bóg. Bóg jest jednością z wszystkim. Ale jest jednocześnie miłością. Na którymś poziomie, z jakiegoś powodu, nastąpił chaos i nastąpiło rozdzielenie wszystkich aspektów Boga. W tym chaosie. Tutaj został wytworzony podział miłość, nienawiść, dzień, noc, zło, dobro, zimne, ciepłe. I tak dalej, i tak dalej. To jest bardziej po to, żeby Wam zobrazować, o co z tym oddzieleniem chodzi. I teraz tak, większość z nas, właściwie wszyscy my żyjemy w oddzieleniu. W mniejszym lub większym stopniu. Na którymś poziomie pojawia się w nas to połączenie z Bogiem. Nie musi być ta integracja w całości, bo byłoby to bardzo trudne. Jest to bardzo trudne zintegrować wszystkie aspekty otaczającego nas świata, ale gdy zaczynamy integrować, to ta miłość i jedność z Bogiem, to połączenie z Bogiem się pojawia. Jest ono odczuwalne w nas cały czas poprzez odczucie jedności z Bogiem i poprzez odczucie miłości do wszystkiego i do wszystkich.
Jak ten powrót się odbywa? Poprzez łączenie tych dwóch aspektów, tych dwóch perspektyw. Jeśli widzisz, że jest w tobie miłość, ale wypierasz nienawiść, to nie będzie w tobie połączenia. Żeby to połączenie, ta integracja mogła powstać, to trzeba tą nienawiść uszanować, zaakceptować w innych. Bo jeżeli nie ma nienawiści, to nie wiedzielibyśmy, czym jest miłość. Jeżeli nie ma miłości, to nie wiedzielibyśmy, że istnieje coś takiego jak nienawiść. Gdyby był tylko dzień, nie byłoby nocy, nie potrafilibyśmy tego akceptować albo lubić. Więc to nam tylko pokazuje różnicę pomiędzy dniem a nocą. Noc pokazuje nam tą ciemność, dzień pokazuje nam tą jasność. Zło pokazuje nam, że istnieje dobro, ale dobro bez zła nie mogłoby istnieć. Więc kiedy zaczynamy to wszystko integrować w jedno, nagle okazuje się, że zaczynamy się łączyć z powrotem. Czyli od Boga do oddzielenia i znowu do połączenia z Bogiem. I tutaj znowu jest jedność. A jak to mówią, w jedności siła. I zauważając to, jak zintegrować to wszystko? Poprzez zauważenie, poprzez uważność na to, co się dzieje, gdzie jestem, na którym krańcu, tak? Każdy kij ma dwa końce. Jeśli jestem z jednego końca, to teraz muszę przejść na drugi, żeby kij był w całości, żeby był zintegrowany. Jeżeli widzę, dostrzegam w sobie dobro, to muszę to dobro zauważyć i zrozumieć, że jest również we mnie zło, bo jest we mnie wszystko. Jestem wszystkim. Jestem na podobieństwo Boga, czyli jestem wszystkim. I tak powstaje integracja i tak powstaje połączenie z Bogiem. I tego połączenia Wam wszystkim życzę. Dobrego dnia.